To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O najbardziej burzliwym tygodniu w amerykańskiej polityce od niepamiętnych czasów.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Grzymisławski i zapraszam do wysłuchania nowego odcinka podcastu Gazety Wyborczej. Naszym gościem będzie Maciej Czarnecki, nasz specjalny wysłannik do Ameryki w roku wyborczym.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, Maciek, ostatni tydzień był niebywale burzliwy w Ameryce politycznie. E, spróbujmy się zastanowić nad tym, jak ten tydzień może wpłynąć na sytuację przedwyborczą w Stanach. Kilka dni temu, chyba w czwartek, napisałeś do nas na WhatsAppie, że choćby teraz Trump nawet zastrzelił Mitta Romneya, to nie mam czasu się teraz tym zająć, bo jestem zawalony Oscarami. To nas wszystkich rozbawiło, ale powiedz, dlaczego Donald Trump miałby żywić jakieś mordercze uczucia wobec senatora z Utah?
No, <laughs> to był żart oczywiście, bo nikt nie podejrzewa, że Trump rzeczywiście żywi mordercze uczucia. Natomiast na pewno złe. Na pewno złe z tego prostego powodu, że Mitt Romney był tym jednym, jedynym senatorem Partii Republikańskiej, który zagłosował za tym, przychylił się do wniosków o to, żeby Donald Trump został po prostu skazany, usunięty z urzędu w procesie impeachmentowym. No i to pozbawiło Trumpa takiego czystego uniewinnienia i, i tej możliwości, żeby twierdził, że no, został uniewinniony, a wszystko było tylko jakąś polityczną awanturą demokratów, polowaniem na czarownicę, jak to powtarza. No, teraz mamy jednego republikanina, który jednak przyznał, że, że to, co zrobił, było złe. I no, osłabia to na pewno narrację Donalda Trumpa.
Tuż po uniewinnieniu Trumpa przez Senat, politycy Partii Demokratycznej ostrzegli, że dopiero teraz cały kraj zobaczy, co to znaczy Trump, cytuję dosłownie, spuszczony ze smyczy i przekonany o swojej niezniszczalności. Szef Komisji do Spraw Wywiadu w Izbie Reprezentantów i tak zwany główny menedżer impeachmentu, czyli oskarżycieli Trumpa, Adam Schiff, kongresmen z, z Kalifornii oraz szef Komisji Wywiadu Izby Reprezentantów, powiedział, że mamy do czynienia z człowiekiem bez charakteru i moralnego kręgosłupa i jakie jest prawdopodobieństwo, że nadal będzie oszukiwał lub próbował grać brudno? Powiem wam, sto procent. Tak będzie?
No, trochę widzieliśmy już tego Trumpa spuszczonego ze smyczy w wystąpieniu następnego dnia, gdzie zrobił show w zasadzie i pokazywał pierwszą stronę Washington Post, którą mówi oprawia sobie w ramkę, gdzie napis uniewinniony. Oskarżał wszystkich dookoła, łącznie właśnie z Schiffem, łącznie z, tu cytat, skorumpowanymi brudnymi glinami, którzy szukali na niego haków. Tu miał na myśli oczywiście między innymi Jamesa Comeya, byłego szefa F B I, którego zdymisjonował. Oskarżał no, w zasadzie wszystkich naokoło. Tak, ja myślę, że no, Trump jest Trumpem, Trump się nie zmieni, to na pewno.
Generalnie było tak zawsze, że im mocniej on się czuł, tym głupsze rzeczy robił, niestety. Pamiętamy wszyscy, że ten telefon do prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego dwudziestego piątego lipca nastąpił ledwie dzień po tym, jak w, przed kongresem wystąpił Mueller, specprokurator badający sprawę Russiagate, i nie wypadł tam najlepiej. Trump poczuł się najwyraźniej wzmocniony tym, w ogóle poczuł się wzmocniony tym, że jednak po śledztwie Muellera no, nie doszło do jakiejś próby impeachmentu, więc można powiedzieć z dużej chmury mały deszcz, chociaż tam, tam oczywiście były poważne zarzuty, ale demokraci nie zdecydowali się na próbę impeachmentu i to go tak jakby ośmieliło troszeczkę i, no i stąd ta cała ukraińska sprawa wynikła. Ten telefon pamiętamy wszyscy, w którym Trump naciskał na prezydenta Ukrainy, na, żeby tamten wszczął śledztwo przeciwko jego rywalowi politycznemu Joe Bidenowi. No a ten tydzień, to też podkreślmy, dla Trumpa był wyśmienity. Także to nie tylko uniewinnienie w procesie impeachmentowym, z tym małym może problemem dla Trumpa, jakim był Romney, ale jednak uniewinnienie. To nie tylko też sondaże, które pokazują, że Trump cieszy się rekordowym poparciem, w zasadzie rekordowym od czasu, odkąd zaczął rządzić, od dwa tysiące siedemnastego roku, od stycznia, czterdzieści dziewięć procent, wśród wyborców Partii Republikańskiej to jest dziewięćdziesiąt cztery procent i to też jest rekord. On zawsze miał wysokie poparcie wśród republikanów, natomiast aż takiego to jeszcze nie miał. No i jak do tego dodamy jeszcze to całe zamieszanie w Iowa podczas prawyborów demokratów, gdzie no jak wszyscy pytają, kto jest zwycięzcą, na pewno zwycięzcą nie jest Partia Demokratyczna, która to organizowała i na pewno no, pokazuje to, najlepiej to podsumowują chyba tweety samego Trumpa i szefa jego kampanii, że no co, chcecie rządzić krajem, a nie potraficie zorganizować prawyborów. Więc te prawybory na pewno osłabiły te karty Partii Demokratycznej, którymi będzie próbować grać w kampanii przed listopadowymi wyborami.
Do prawyborów jeszcze wrócimy, ale um, mówiąc o działaniach Trumpa, bo ich było bardzo dużo w ostatnich tygodniach, warto się zwrócić uwagę na pewną y, taką niekonsekwencję jego administracji, jego samego. Bo w ostatnich miesiącach Trump w kilku przypadkach wycofywał się z kontrowersyjnych, różnych dziwnych decyzji pod presją opozycji, mediów, opinii publicznej. Na przykład odmroził pomoc wojskową dla Ukrainy jesienią. Potem zrezygnował z planów ugoszczenia szczytu G siedem w należącym do niego ośrodku na Florydzie. No ale w ostatnich tygodniach, jeszcze przed, przed głosowaniem w Senacie na temat impeachmentu, powrócił do kilku najbardziej zapalnych działań z pierwszych lat kadencji. Na przykład poszerzył zakaz wyjazdu do U S A obywateli kolejnych sześciu państw, przekazał kolejne ponad siedem miliardów dolarów z budżetu armii na budowę wielkiego, pięknego muru na granicy z Meksykiem.
A teraz wszyscy się zastanawiają, czy ten wzmocniony triumfem Trump nie zacznie naciskać na Departament Sprawiedliwości, żeby ręcznie sterować dochodzeniami przeciwko oponentom politycznym. Oczywiście chodzi tutaj o tak zwaną możliwość konfliktu interesów dotyczącą działalności Huntera Bidena na Ukrainie za kadencji Obamy. No i faktycznie zaledwie godzinę po senackim głosowaniu nad impeachmentem kilkoro republikańskich senatorów ogłosiło, że aż dwie senackie komisje otworzą dochodzenia w tej sprawie. Czy to ręczne sterowanie prokuraturą może w jakikolwiek sposób przypominać sytuację w Polsce? To znaczy rzeczywiście będą fabrykowane oskarżenia na oponentów politycznych w Ameryce?
No myślę, że aż tak jak w Polsce to chyba nie będzie, ale no na pewno spora tutaj jest odpowiedzialność, ogromna odpowiedzialność kongresmenów i senatorów przede wszystkim Partii Republikańskiej, bo to jest to, co widzieliśmy chociażby jeśli chodzi o Ukrainę. Trump rzeczywiście, tak jak mówiłeś, chciał wstrzymać tą pomoc wojskową, natomiast odmroził ją po apelach właśnie i senatorów demokratycznych, ale przede wszystkim, i to było chyba kluczowe, senatorów republikańskich. Więc on się czuje mocny, dopóki Partia Republikańska za nim stoi, to na pewno. No, on oczywiście kalkuluje. Te, wiele z tych posunięć Trumpa, one są po prostu obliczone na zadowolenie jakby bazy jego wyborców. Tutaj przykładem głównym jest ten, ten piękny, wspaniały mur. Także jeżeli będzie zbyt duży opór przeciwko temu, co on próbuje robić, także ze strony właśnie senatorów Partii Republikańskiej, ale i zwykłych Amerykanów, wyborców, to myślę, że, że jakby wydarzenia ostatnich miesięcy, czy nawet ostatnich lat pokazały, że on się będzie jednak cofał. To jest polityk, który, tak jak mówimy, on, on jakby wiele jego posunięć przede wszystkim jest właśnie obliczonych na, na ten efekt wyborczy.
To co dopiero powiedzieć o tym ostatnim środowym orędziu o stanie państwa, które zamieniło się w starannie wyreżyserowany niemal talk show telewizyjny. Ale Trump podczas tego orędzia mówił wiele rzeczy, z którymi, których trudno nie poprzeć. Na przykład mówił o walce z AIDS, czy o stypendiach dla młodzieży z trudnych środowisk. Um, wyliczał sukcesy, wzrost na giełdzie, nowe miejsca pracy, dwanaście tysięcy nowych fabryk. A w pewnym momencie, opisz to proszę, bo w pewnym momencie zwrócił się do zaproszonej do kongresu na, specjalnie na tę okazję Amy Williams, żony sierżanta służącego w Afganistanie. Co się wydarzyło?
No tak, to, to, to był rzeczywiście show, e, zupełnie inny niż na przykład orędzie w poprzednim roku, e, kiedy Trump w zasadzie był takim troszeczkę jakby botem czytającym z kartki i, i ktoś go porównał do zakładnika, który gdzieś tam czyta e, żądania okupu. Był, był, starał się być bardzo prezydencki, e, wejść w te buty prezydenta i tak niespecjalnie mu to wyszło. Natomiast no, to jest rok wyborczy, tak? On się rządzi swoimi prawami e, i Trump postanowił zrobić w zasadzie to, w czym czuje się najlepiej, czyli, czyli taki trochę polityczny reality show. Pamiętajmy, że on e, przecież był gospodarzem programu reality show. No i wyliczając te wszystkie osiągnięcia, e, to osiemdziesięciojednominutowe wystąpienie to było w zasadzie jedna wielka propaganda jego rządów, jego sukcesów. Wyliczając te osiągnięcia, no, zapraszał, zapraszał kolejnych gości i w Amy Williams to była właśnie jedna z osób zaproszonych.
która no, na sali właśnie w kongresie dowiedziała się, że jej mąż wrócił z Afganistanu z siedmiomiesięcznej misji. Więc to była taka scena rozdzierająca serce, kiedy on, ona tam stała z, z, z córeczką, zdaje się, i z synkiem, z dwojgiem dzieci. Tata wrócił w mundurze, przytulił tą rodzinę. Oczywiście oklaski, oczywiście. No było to świetne posunięcie, tak? To nawet komentatorzy C N N-u, który jak wiadomo jest bardzo krytyczny wobec Trumpa, przyznawali później, że, no, że ludziom to się spodoba, krótko mówiąc, tak? I, i, i takimi ruchami, takimi posunięciami też troszeczkę Trump zaszachował nawet demokratów, którzy byli na sali, no bo o ile oni mogli siedzieć z marsowymi minami i nie klaskać w ogóle, kiedy opisywał różne swoje posunięcia i sukcesy, no to przy takiej scenie wiadomo, raczej, raczej trzeba jednak wstać i, i temu przyklasnąć. I, i takich chwil było więcej rzeczywiście. Po pierwsze, Trump opisał rzeczywiście wiele, wiele takich posunięć szykowanych przez jego administrację, które są zupełnie niekontrowersyjne. Oczywiście w, od czasu do czasu tam wtrącał jakieś swoje bardziej kontrowersyjne rzeczy, ale dużo było też tych ludzi właśnie zaproszonych i wydaje mi się, że no, to było świetne posunięcie, na pewno P R-owe.
W, w czwartek w Washington Post, ten sam, który, którego egzemplarz Trump trzymał z wydrukowanym nagłówkiem prezydent uniewinniony. Otóż w tym samym, tej samej edycji Washington Post Marie Yovanovitch, była ambasador Stanów Zjednoczonych na Ukrainie, napisała, że zawsze była przekonana, że nasze instytucje są tak zaprojektowane, że będą już zawsze chronić nasz system przed zakusami autokratów, ale okazuje się, że nasze instytucje potrzebują nas tak samo jak, a nawet bardziej niż my ich. To znaczy, że bez naszego obywatelskiego zaangażowania te instytucje będą stopniowo drążone i osłabiane. Czy myślisz, że to jest, to jest prawdziwa ocena sytuacji, że ten system amerykańskiej demokracji rzeczywiście jest trochę bezradny wobec populisty, jakim jest Trump? I on jest tak sprawnym populistą medialnie, że dziewięćdziesiąt cztery procent poparcia wśród, w elektoracie republikanów to się bardzo rzadko zdarza.
No, ja bym nie powiedział, że jest bezradny. Na pewno, na pewno te ostatnie tygodnie pokazały, że instytucja impeachmentu no, to nie jest taki proces, jak przewidziano w konstytucji, w którym senatorowie wcielają się w rolę tych bezstronnych sędziów e, i, i wydają wyrok, że to jest proces polityczny tak naprawdę. Z drugiej strony, no, chyba zawsze w jakiejś części tak było, bo najlepszy dowód jest taki, że Mitt Romney, głosując przeciwko Trumpowi, został pierwszym senatorem w historii, który zagłosował przeciwko prezydentowi wywodzącemu się ze swojej własnej partii. To się nie zdarzyło ani w procesie Andrew Johnsona w dziewiętnastym wieku, ani w procesie Billa Clintona w latach dziewięćdziesiątych. Natomiast no, nie powiedziałbym, że ten system jest bezradny, bo ten trójpodział władzy cały czas funkcjonuje w Stanach Zjednoczonych. Owszem, Trump mianował już od początku kadencji stu osiemdziesięciu siedmiu federalnych sędziów na różnych szczeblach, począwszy od tych najniższych sądów dystryktowych, a skończywszy na Sądzie Najwyższym. No ale jednak widzimy, że sądy cały czas blokują wiele jego posunięć. To jest jedna sprawa. No, władza ustawodawcza też, pamiętajmy, że w Izbie Reprezentantów większość mają demokraci i też płatają Trumpowi różne psikusy, blokują jego inicjatywy, wysuwają własne inicjatywy ustawodawcze. Także, no, no, no i Trump oczywiście musi się z nimi liczyć, tak? Jeśli chodzi chociażby o budżet. Także to też nie jest tak, że ten system jest bezradny. Natomiast na pewno no, pewne rzeczy są niepokojące. Tak?
No właśnie, Ted Cruz, bardzo wpływowy republikański senator, niegdyś kandydat na prezydenta, e, Teksańczyk, e, tak tłumaczył masowe poparcie republikanów dla, dla swojego prezydenta. To wyborcy powinni decydować, jakiego chcą polityka u władzy. No i właśnie wyborcy. Wyborcy w tym roku mają głos. Zaczęła się właśnie w, w tym tygodniu ostatni, ostatni albo decydujący etap kampanii e, e, prezydenckiej po stronie demokratów. Otóż pierwsze prawybory w stanie Iowa miały dodać wiatru w żagle temu, kto wygra. Nic się nie udało. Jak do tego doszło?
No tak, rzeczywiście te prawybory były, były porażką. E, Nie z uwagi na sam wynik, który wreszcie już poznaliśmy po, po kilku dniach.
Dopiero, dopiero w piątek.
Tak. Natomiast no, były porażką organizacyjną, tak, przede wszystkim. Te wyniki na ogół spływały jeszcze tego samego wieczora. Tutaj musieliśmy na nie czekać kilka dni. Wielu kandydatów twierdziło, że to oni będą zwycięzcami. W zasadzie wygłosili takie mowy już tego, jeszcze tego samego wieczora, które by na to wskazywały. Ostatecznie okazało się, że no, w zasadzie był to remis Pete'a Buttigiega i senatora Berniego Sandersa. No ale, ale niesmak.
Dzieli, dzieli ich jedna dziesiąta procenta, jak się okazało.
Tak, tak, tak. Ale, ale niesmak pozostał. Komentarze Partii Republikańskiej zostały, komentarze Trumpa, tak jak mówiliśmy, nie potraficie zorganizować prawyborów, a próbujecie rządzić krajem i, i na pewno będzie się to ciągnąć, już nie mówiąc o tych wszystkich teoriach spiskowych, że ktoś kogoś próbował ograbić, jakieś oszustwa i, i tak dalej, i tak dalej.
Maciek, bardzo wielu komentatorów, bo zanim jeszcze te wyniki z Iowa ostatecznie spłynęły, między innymi David Leonard z New York Timesa twierdzi, że skreślanie kogokolwiek po tych prawyborach w Iowa jest absurdem, a już zwłaszcza skreślanie Joe Bidena. Po pierwsze, jedynego w tej stawce demokratycznych kandydatów, człowieka, który ma szerokie poparcie wśród afroamerykańskiej ludności, być może ze względu na to, że przez lata był wiceprezydentem u boku Obamy, ale też ze względu na doświadczenie swoje polityczne oraz no, różnego rodzaju walory prezydenckie, nazwijmy to. Tymczasem bardzo wielu w Ameryce stwierdza, że Biden już powoli nie ma szans, przestaje się liczyć, tak samo jak Elizabeth Warren, nagle, znienacka. I to wystarczyły jedne prawybory w Iowa. Dlaczego te prawybory w Iowa są zdaniem bardzo wielu ludzi w Ameryce, absolutnie niereprezentatywne dla całej Ameryki.
No tak, te prawybory w Iowa są ważne o tyle, że są pierwsze, natomiast nie są ważne jakby same z siebie, bo w Iowa wybiera się no, niewielu, czterdziestu jeden delegatów, e, którzy później wybierają ostatecznie kandydata Partii Demokratycznej w wyborach. Natomiast no, wszyscy liczyli, że te prawybory w Iowa dodadzą tak wiatru w żagle po prostu i pozwolą wypłynąć na szersze wody w kampanii. Poniekąd ten efekt zaistniał już, jeśli chodzi o Pete'a Buttigiega, bo w, widzimy po sondażach już w New Hampshire, to są następne prawybory już w tym tygodniu, że on tam doszlusował do Berniego Sandersa i w zasadzie idą w łeb w łeb. Także ten efekt na pewno jest. Natomiast też nie szedłbym tak daleko, żeby mówić, że Biden jest już absolutnie wykluczony z gry, bo tak jak mówiliśmy, on ma spore poparcie wśród mniejszości etnicznych, których w Iowa no, w zasadzie nie ma prawie, bo Iowa jest w dziewięćdziesięciu procentach zamieszkane przez białych. To jest no, taki rolniczy stan, trzy miliony ludzi tylko. Także demograficznie zupełnie nieodpowiadający w ogóle całej kompozycji demograficznej Stanów Zjednoczonych. I w, no, Biden na pewno został osłabiony. On się musi liczyć z tym, że rękawice rzuca mu nie tylko Buttigieg, ale też Michael Bloomberg. Mówimy o tej walce o umiarkowanych wyborców Partii Demokratycznej, bo tu jakby jednocześnie się toczą takie dwa wyścigi troszeczkę o elektorat umiarkowany i elektorat no, mocniej lewicowy w Partii Demokratycznej. I o ten drugi to biją się Elizabeth Warren i Bernie Sanders. I rzeczywiście, tak jak mówiliśmy, no Bernie Sanders też wzmocnił swoją pozycję po Iowa, wzmocnił pewnie też swoją pozycję po New Hampshire, ale to wszystko są początki, także to się jeszcze może odwrócić i w Nevadzie, i w Południowej Karolinie, i w, później przede wszystkim super wtorek trzeciego marca, kiedy głosuje piętnaście stanów, aż w tym bardzo ludna Kalifornia, Teksas. I tak naprawdę po super wtorku być może już wtedy będziemy mogli powiedzieć dużo więcej. Natomiast teraz to są troszeczkę takie przedbiegi jeszcze.
Zacząłeś mówić o kalendarzu wyborczym, ale powiedz, jak długo po superwtorku trzeba czekać na wyłonienie kandydata Partii Demokratycznej? Kiedy poznamy nazwisko rywala Trumpa?
To, to jest, to jest pytanie, tak? Być może już będziemy mieli w miarę no, jasność po superwtorku, chociaż wyścig jest tak wyrównany w tym roku, że szczerze mówiąc raczej bym na to nie liczył. No, później są kolejne prawybory w kolejnych stanach. Ostatecznie Konwencja Krajowa Partii Demokratycznej, która wskaże tego kandydata, odbędzie się trzynastego szesnastego lipca dopiero w Milwaukee. No, natomiast, no, tak jak mówimy, być może dowiemy się miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące wcześniej. Wszystko zależy troszeczkę od wyniku.
Czy myślisz, że Ameryka jest gotowa na e, pierwszego prezydenta kobietę albo pierwszego prezydenta zdeklarowanego geja, jakim jest Pete Buttigieg?
No to się okaże. To się okaże. Ja rozmawiałem też z ludźmi w, w Iowa. Iowa to jest taki stan, gdzie no, część elektoratu jest konserwatywna. On się robi zresztą coraz bardziej republikański i w, owszem, Buttigieg zanotował tam bardzo dobry wynik, który wynikał też z bardzo zmasowanej kampanii i z w zasadzie no, dziesiątek, setek spotkań, które on tam odbył, nawet w małych miasteczkach. Natomiast no, pamiętam na przykład taką moją rozmowę z z emerytowaną nauczycielką, która mi powiedziała, że no, jej brat jest rolnikiem, zastanawia się, czy nie głosować na Partię Demokratyczną, ale on w życiu by nie zagłosował właśnie na Warren, bo jest kobietą, w życiu by nie zagłosował na Buttigiega, bo jest gejem. No i nawet jeżeli to jest niewielki odsetek wyborców Partii Demokratycznej, czy potencjalnych wyborców Partii Demokratycznej, no to przecież to może się okazać kluczowe właśnie w starciu z Donaldem Trumpem w listopadzie. Także to jest wielkie pytanie, czy Ameryka jest na to gotowa.
No dobrze, jutro, już jutro, we wtorek, jedenastego lutego, kolejne prawybory w równie niedużym stanie New Hampshire. Kto wygra, twoim zdaniem?
No, sondaże wskazują, od dawna już wskazują na to, że prowadzi Bernie Sanders. Natomiast no, po Iowa doszlusował do niego Pete Buttigieg i w zasadzie idą łeb w łeb. Także troszeczkę ten sam wyścig co w Iowa. Jak będzie, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że rezultaty tym razem spłyną szybciej. Ale myślę, że spłyną, bo, bo, bo z kolei New Hampshire ma inny system niż Iowa.
No dobrze, zapraszamy do śledzenia wyników prawyborów w New Hampshire oraz kolejnych na łamach Wyborczej i na stronie wyborcza kropka p l. Dziękuję. Maciej Czarnecki z Kalifornii, Łukasz Grzymisławski. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.